Cześć! Dzisiaj Was zapraszam na film, w którym pokażemy, jak przygotowujemy się i pakujemy na dni Zatora.
Tak, na Dni Zatora, bo ja cały czas Wam mówię, że na targi Doliny Karpia, ale to już było Dni Zatora na rynku w Zatorze.
Ale najpierw kawusia.
Hej, no i teraz mamy busa przygotowanego. Niestety w tym upale muszę go załadować, no ale bierzemy się za pakowanie. Dobra, jesteśmy spakowani. Pokażę Wam, co tutaj mam. Tak widzicie, miody, kremy, kosmetyki, namiot nowy, nowy nabytek, który możecie zobaczyć też na naszym poprzednim filmie. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Ławki, oleje, no i wszystkie taki niezbędny osprzęt. Prawie tak to do tego busika wchodzi. No i trzeba się jeszcze okąpać, kurkom dać jedzonko, wody już im nalałem, żeby były zabezpieczone. No i będziemy jechać. Trzymajcie kciuki na taką pogodę. Ciężki kawałek chleba, jak jest tak ciepło.
Zapomnieliśmy o najważniejszym, o kijaszkach do nagrywania.
Tak, zgadza się.
Targach, jak się będziemy rozkładać.
Zgadza się.
Ale czemu nie z drugiej strony?
Jesteśmy. Jesteśmy. Teraz najgorszy etap, trzeba się rozpakowywać.
No i mamy, stoisko mamy rozłożone. Jestem sobie pod naszym namiotem. Zaraz wam pokażę tutaj wszystko. O, proszę bardzo. Tu jest Kasia. Kasia, pokaż się. <laughs> No i mamy. Spójrzcie, tak oto wygląda to nasze stoisko. Myślę, że całkiem ładnie. Co nam pani miłego zaproponuje? Co tutaj mamy dobrego?
Oczywiście miód z dodatkiem malin.
Miód z dodatkiem malin. Dobrze, dobrze, dobrze. To jest ten, kochani. To jest ten.
Mój ulubiony!
O, ja też lubię.
Hej! Hej, hej!
Dobra. Korzystając z okazji, że nic nie grają, to mi nie wytną głosu jak ostatnio, to przelecę po wszystkich stoiskach. Mniej więcej wam pokażę. Tu jest koło gospodyń wiejskich Rudze. Piękne wypieki. Dzień dobry. Koło gospodyń Rudze.
Jeszcze raz podziękowania dla pana burmistrza za wsparcie.
Koło gospodyń Podolsze.
Robimy pamiątkową fotografię, tak? No to proszę się, ustawmy do zdjęcia wszyscy.
Rybki. Nie tylko. Dzień dobry. Koło gospodyń Smolice. Piękne rybki.
Tak, Smolice. Ale bo nie mamy jeszcze ryby, tam dokładamy.
No, to koło mnie.
Chwila.
Chwila, okej, okej.
Słuchajcie, bardzo dziękuję.
Bo nam zeszły już.
Gratuluję.
<laughs> Już zeszły rybki, no właśnie.
No i drodzy Państwo, nie pozostaje nam nic innego, jak oficjalnie otworzyć Małopolskie Święto Karpia Zator 2025.
To najlepiej świadczy o tym, na jakiej ładnej tej, w kształcie ryby. Śliczne. Super, dziękuję bardzo.
Panie burmistrzu, pani dyrektor.
Kolejne koło gospodyń Graboszyce. Dzień dobry.
Powiem prostą regułkę. Święto Karpia 2025 uważam za otwarte.
Dobry, a witam. Dobry. To piękne tutaj rybki na kwaśno, ciasta.
Dokładnie, proszę Państwa, otwieramy i życzymy fantastycznej zabawy.
Dzień dobry. Koło gospodyń Zator.
Dziękujemy bardzo.
Szanowni Państwo, to kilka słów teraz o tym, jak to nasze małopolskie karpiowe świętowanie wyglądać będzie.
Jak na weselu. W zasadzie warto przyjechać, chociaż popróbować. Dzień dobry.
Spróbujemy włączyć to.
Koło Gospodyń Wiejskich Łowiczki.
Potrzebuję chwili.
Dzień dobry bardzo.
Raz, dobrze, jesteśmy. Proszę Państwa, za moment na tej scenie zobaczycie Państwo naszych tancerzy, wokalistów, nasze zespoły, młodych artystów, którzy na co dzień ćwiczą w Regionalnym Ośrodku Kultury.
Piękne. Wędzarnia ryb.
To dla Was, proszę Państwa, zatańczą i zaśpiewają za moment, zagrają.
Wysiada z smaku. Dzień dobry.
Potem Ciocia Tunia, czyli fantastyczny koncert dla najmłodszych.
Wędzarnia ryb. Smażalnia.
Jak widzicie Państwo, dzisiaj troszeczkę inaczej scena jest ułożona.
Perła jeziora.
Tutaj są specjalnie dla cioci Tuni zrobione schody, żeby mogła wyjść na nasz rynek i trochę z maluchami się pobawić.
Dziękuję.
Potem będzie trochę zumby, no i koncert naszej orkiestry dętej.
Tam wam jeszcze pokażę, tam jest jeszcze
To około godziny 18:30.
całe stoiska.
Natomiast po koncercie Zatorskiej Orkiestry Dętej, czy Orkiestry Dętej Rock Zator, koncert formacji Reggae i około godziny 21 zaprosimy Was na koncert zespołu Komodo.
Dosyć spore takie targi to są. Warsztaty dla dzieciaków.
Proszę Państwa, tak wygląda dzisiejszy dzień. Niedziela. Niedzielę zaczynamy od prezentacji artystycznych uczniów szkół z gminy Zator.
Klocki takie duże.
Też dla Państwa zatańczą, zaśpiewają, zagrają. Potem zagra, zaśpiewa Podolszanka, następnie Cejo i Małgosia Trzylisty z zespołem.
Piękna biżuteria.
Po dziewczętach
Dzień dobry.
zaprezentują swoje umiejętności członkowie klubu Karate Kyokushin Zatora.
Piękna biżuteria.
Będzie pokaz taneczny w wykonaniu zespołów z Gminnego Centrum Kultury w Polance Wielkiej, czyli jak sądzę Mażoretki
Dzień dobry.
Tak, dokładnie.
przyjadą do nas.
Rękodzieło.
Około godziny 19:30 w niedzielę koncert Wiktora Waligóry z zespołem i o godzinie 20:30 mniej więcej w sposób oficjalny zakończymy Święto Karpia Zator 2025, ale to, że oficjalnie zakończymy Święto Karpia, to nie znaczy, że to koniec imprezy, bo o godzinie 21 zaprosimy Was wszystkich na koncert zespołu Poparzeni Kawą 3.
Dzień dobry. Kolejne rękodzieło. Cześć. Cześć, cześć. Hello.
To jutro tutaj na rynku.
Hej.
Proszę Państwa, na scenie, na estradzie. A tak jak tutaj Państwo widzicie, oczywiście Święto Karpia to raj dla smakoszy. Są z nami koła gospodyń, koła gospodyń i gospodarzy wiejskich. Serwują pyszności, są z nami rękodzielnicy. Jest gastronom, który wędzi tutaj na rynku Karpia. Zapraszamy również do ogródka zabaw.
A ja nie wspomniałem o ostatnim stoisku. Tam uczą języka angielskiego.
Ogródek ogródek, tam można trochę się pobawić, ale są też fantastyczne warsztaty.
I chyba nie tylko angielskiego.
Zajrzyjcie, bo naprawdę warto. No i oczywiście na placu Kościuszki mamy takie kolorowe, dmuchane miasteczko z łódeczkami, czyli trochę ochłody na te gorące dni.
No tu jest reklama Banku Spółdzielczego w Zatorze.
Oczywiście można zostać dawcą szpiku. Prosimy bardzo, jeśli ktoś ma ochotę, żeby Rejestrować.
W sumie to nie wiem, po co się banki reklamują na takim czymś, no ale nie mój sprawa.
Powiem, że panie panowie z koła
Druk, projektowanie. Znów piękne rękodzieło chyba.
Deutschu, zaprzyjaźniony z
Dzień dobry. To rękodzieło jest, czy nie? Tak. Drukarka 3D. Aha, i to wszystko wydrukowane przez 3D drukarkę. No śliczne rzeczy. Jakie fajne takie łapki pieska. O, albo takie.
W jednym elemencie.
No piękne. Mogę tak na rękę położyć? Super.
Proszę, nie ugryzie.
No, bo się bałem aż tak, wygląda jak żywy. Takie oczka ma fajne. <laughs>
Proszę Państwa, do
To się ukaże na kanale Miodowa Zagroda na YouTubie. Zapraszam. Dziękuję.
Banku Spółdzielczego w Zatorze. Tutaj zaraz obok zajrzyjcie do pani i panów z banku.
Zabawki.
No to co, Łukaszu, zaczynamy. Proszę Państwa.
Nie, skoro już o sponsorach mowa, to szybciutko jeszcze wymienię i podziękuję tym wszystkim, którzy wsparli organizację Święta Karpia.
No dobrze.
Przede wszystkim województwo małopolskie, gmina Zator, wspomniany już Bank Spółdzielczy w Zatorze, sponsor strategiczny Regionalnego Ośrodka Kultury, firma Protech, firma WP Inzel, Witold Puszczyca, Zespół Elektrowni Wodnych Nidzica, Argochytos Polska, RF Autoserwis, piekarnia Klara ze Spytkowic, River Park Zator, Zatorland Edukacja przez rozrywkę, Eurowafel, Level Park Zator, piekarnia Klara Sosika ze Spytkowic i Land.
TKMS. TKMS. Urząd Statystyczny w Krakowie. Także wszyscy się tutaj, widzę, rozkładają. Ekologii Rajpad. Ekologiczny system czyszczenia. Ściereczki, ściereczki, nie ściereczki.
Bardzo, bardzo wszystkim dziękuję.
Tutaj ktoś chyba się nie notatnie. Tu są baloniki.
Serdecznie dziękujemy, nisko się kłaniamy.
Baloniki.
Proszę Państwa, jest jeszcze, jak zauważyliście, są tacy wędkarze.
Baloniki. Oj, biżuteria.
Dzisiaj trochę urośli, są wysocy. To jest teatr jednej miny, który się będzie dzisiaj z Wami bawił.
Biżuteria. Biżuteria.
Pomachajcie, pomachajcie do nas. Bardzo się cieszymy, że jesteście.
Zaklejone.
Dobrze, no to Łukaszu, zostawiam Cię już, tak, zostawiam Cię już teraz na scenie.
Zaczynamy w takim razie.
Ja się pojawię dopiero tutaj jutro na zakończenie.
Takie śliczności.
Prowadzić dla Państwa będzie Święto Karpia Łukasz Dziedzic.
Dziękuję bardzo i zapraszam od razu formację Luzik.
Można powiedzieć prawdziwa sztuka.
Formacja działa w Regionalnym Ośrodku Kultury. Przygotowuje się do pracy, a formacją opiekuje się Karolina Kuśmik.
Rękodzieło.
Wielkie brawa! Święto Karpia rozpoczyna formacja Luzik.
No i wracamy. Jak będzie czas, to Wam jeszcze pokażę tą część, ale tam są takie raczej gastronomiczne rzeczy, te, które widzieliście tam w oddali. Pomachaj, Kasiu.
Chyba, ale no w sumie.
Pomachaj.
<laughs> Fajnie.
Koniec.
Koniec.